Automatyka z serii STARCUS to nowoczesne i komfortowe napędy do bram garażowych i rolet. W estetycznych wzorniczo modelach ukryte są silne mechanizmy o optymalnych parametrach technicznych, które doskonale spełniają swoją funkcję w codziennym użytkowaniu. Czym wyróżniają się napędy STARCUS do bram? Stosowane do automatyzacji bram napędy STARCUS K06 i K10 cechują się prostotą i niezawodnością, nawet po wielu latach użytkowania. Zaraz po zamontowaniu napęd jest gotowy do pracy. Maksymalną prędkość otwierania bramy doceni każdy użytkownik, to aż 16 cm na sekundę. Łagodny start i zatrzymanie wydłuża żywotność napędu i samej bramy. Amperometryczny system wykrywania przeszkody podnosi bezpieczeństwo. System ma wbudowane bardzo wydajne i oszczędne oświetlenie LED. Dodatkowo można rozbudować napęd np. w fotokomórki. Napędy STARCUS są również nieocenione w przypadku sterowania roletami. Bardzo precyzyjna detekcja, czyli wykrywanie przeszkód, chroni pancerz rolety przed uszkodzeniem w przypadku przymarznięcia czy pozostawienia przeszkody na drodze rolety. Funkcja przekazywania sygnału pozwala na komfortowe sterowanie roletami na terenie całego budynku.